Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu nowy włącznik, który znajduje się w naszej ofercie. Jest to włącznik Wi-Fi, który do poprawnego działania, do prawidłowego działania nie wymaga podpięcia przewodu neutralnego. Także włącznik podpinamy poprzez podpięcie mu stałej fazy pod L oraz wyjścia na oświetlenie, na żarówkę, które podpinamy pod L jeden. Tak jak mówię, włącznik nie wymaga podpięcia przewodu neutralnego. Włącznik tutaj mamy już podpięty. Podpinamy tylko stałą fazę, zasilanie do włącznika pod L oraz wyjście na nasze oświetlenie na żarówkę pod L jeden. Jak Państwo widzą, przewód neutralny nie jest wpięty, więc włączmy sobie zasilanie. Włącznik nam się uruchomił. W tym momencie włącznik już nam działa. Jeśli chodzi o różnicę między włącznikiem yy, wersji V dwa a standardowym włącznikiem Wi-Fi jest to, że włącznik możemy również dodać do aplikacji poprzez funkcję Bluetooth. Także wybieram sobie naszą aplikację Smart Life. Klikamy Dodaj urządzenie. Aby dodać urządzenie, tutaj musimy włączyć sobie, połączyć się z naszą siecią Wi-Fi. Jesteśmy połączeni już z siecią. Bierzemy oświetlenie, następnie oświetlenie B L E plus Wi-Fi. Wybieramy sobie w prawym górnym rogu sposób, w jaki możemy dodać nasz włącznik. Także zmieniamy to na opcję Bluetooth. Jesteśmy już w tym momencie przyłączeni na funkcję Bluetooth i musimy na naszym urządzeniu włączyć sobie również Bluetooth. Teraz należy nacisnąć, przytrzymać palec na włączniku do momentu, aż zacznie nam przycisk pulsować na czerwono, co sugeruje gotowość do parowania i dodania urządzenia. W tym momencie nam już pulsuje. Potwierdzamy szybkie mruganie i klikamy przycisk dalej. Widzą Państwo, włącznik już nam wykryło, także dodajemy ten włącznik. Musimy się połączyć oczywiście z naszą siecią. I tak jak sami Państwo widzą, funkcja Bluetooth znacząco przyspiesza nam dodawanie tego włącznika, przynajmniej wyszukiwanie tego włącznika do dodania do aplikacji. No i włącznik już mamy dodany. Także klikamy sobie dalej. Możemy sobie oczywiście również zmienić nazwę naszego włącznika. Zostawimy samo Wi-Fi plus B L E i klikamy zakończ.
W tym momencie zapalimy i gasimy nam światło. Również poprzez aplikację. Kolejnymi różnicami, które posiada nowy włącznik, są ustawienia. Mamy tutaj czas, po jakim włącznik ma nam się wyłączać. Ustawienie harmonogramu, ustawienie cyklicznego włączania oraz wyłączania światła. Także możemy sobie dodać cykliczne włączanie. Kiedy ma nam się zacząć włączać, kiedy ma nam się zacząć wyłączać i ustawić sobie konkretne dni oraz godziny, o której ma nam się włączyć włącznik i o której włącznik ma nam się wyłączyć. Mamy również losowe zapalanie i gaszenie światła. Musimy wyznaczyć tylko sobie przedział godzinowy, między którą a którą godziną ma nam ustawienie działać. Przykładowo w poniedziałek między dziesiątą dwadzieścia dwie a jedenastą dwadzieścia dwie i w tym czasie w losowym, w losowych odstępach czasu włącznik będzie nam się zapalał i, i gasił. Również ustawienie czasowego wyłączenia się włącznika po zapaleniu włącznika. Przykładowo po włączeniu opcji ustawieniu sobie pięciu sekund włącznik po pięciu sekundach od włączenia nam się wyłączy. Przedstawię za chwilę Państwu również kolejną opcję, która mają te włączniki. Jest to łatwiejszy sposób połączenia ich na włącznik z funkcją schodową i za chwileczkę to Państwu pokażę. Włącznik mam już wpięty w panel. Jeśli chodzi o kwestię podłączenia włącznika, kolejnego włącznika Wi-Fi i sparowania go z włącznikiem poprzez funkcję schodową, kolejny włącznik będzie już wymagał podpięcia przewodu, przewodu neutralnego. Włączniki nie potrzebują, tak jak wspomniałem, przewodu neutralnego, jeśli podłączamy go jako zwykły włącznik, czyli tylko podpinając zasilanie i wyjście na światło. Włącznik nie potrzebuje przewodu neutralnego, ale jeśli chodzimy o podłączenie kolejnego włącznika i dodanie go i sparowanie go z drugim włącznikiem poprzez funkcję e, Wi-Fi jako funkcje schodowe. Te włączniki wymagają już podpięcia przewodu neutralnego. Także włącznik podpinamy sobie stałą fazę pod L oraz przewód neutralny pod N. Włączniki mamy już podpięte. Tak jak wspomniałem, pierwszy włącznik ma podpięcie przewodów L, czyli stała faza, i L jeden, wyjście na oświetlenie. Drugi włącznik, który będziemy chcieli wpiąć w tym układzie jako włącznik schodowy, wymagany ma podpięcie przewodu neutralnego, więc podpinamy mu przewód ze stałą fazą pod L oraz przewód L jeden. L jeden, przepraszam, przewód neutralny. Także włączamy zasilanie. Włącznik, który ma podpięte światło, nam działa. Drugi włącznik będzie nam się tylko podświetlał, więc musimy dodać sobie kolejny włącznik. Dodajemy go tak samo. Możemy go dodać również poprzez funkcję Bluetooth. Włącznik na miga, możemy kliknąć dalej. Włącznik mamy już wyszukany. Także dodajemy sobie włącznik do aplikacji. Włącznik mamy już dodany. Klikamy dalej. Zmienimy sobie nazwę na B L E dwa. I klikamy zakończ. Włącznik możemy z aplikacji uruchamiać, ale by sparować funkcję schodową, należy wybrać pierwszy włącznik. Wchodzimy w opcję i klikamy powiązane urządzenia. Nie mamy żadnych urządzeń powiązanych, więc klikamy dodaj powiązanie i wybieramy sobie włącznik, z którym nasz włącznik ma się powiązać. Włączniki są już w tym momencie powiązane. Teraz możemy zapalać i gasić światło jednym, jak i drugim włącznikiem.
Również poprzez aplikację. Jest to na pewno łatwiejsze, szybsze rozwiązanie, jeśli chodzi o dodawanie włączników poprzez Bluetooth, jak i uproszczenie, gdyż włączniki nie potrzebują przewodu neutralnego do poprawnego działania, jeśli chcemy je podpiąć jako zwykły włącznik. Jeśli chcemy włączyć włączniki w funkcji schodowej, możemy dodawać drugi i kolejny włącznik, również z tym, że każdy kolejny włącznik będzie miał wymagane podpięcie przewodu neutralnego oraz podpięcie stałej fazy. I każdy włącznik możemy tak naprawdę włączyć tutaj funkcję schodową.